Cześć nurkowie, nurkinie, syreny, trytoni, freediverzy, nurkowie techniczni i wszyscy podwodniacy. Od ostatniego takiego filmu minęło już prawie półtora roku. Wtedy zieloni jak woda w polskich jeziorach porwaliśmy się na zrobienie pierwszego w Polsce podcastu o nurkowaniu. Chcieliśmy w ten sposób nauczyć się więcej oraz zarazić inne osoby do nurkowania. Zapraszając specjalistów i entuzjastów ze świata nurkowego, daliśmy im możliwość podzielenia się swoją wiedzą oraz pasją. Przez ten czas spotkaliśmy ogrom wspaniałych ludzi, z którymi rozmowa przynosiła zawsze korzyści w postaci nowej wiedzy oraz innego spojrzenia na dany temat. Nakręciliśmy ponad 50 odcinków dostępnych w wielu formatach. Zbudowaliśmy aktualną bazę ciekawych miejsc do nurkowania, spis filmów oraz książek poświęconych tej tematyce. Nurkując, zwłaszcza w wodach otwartych, mamy nadzieję na zobaczenie czegoś fajnego. Z kolei robiąc odcinki, chcemy, żebyście też coś takiego otrzymali. To dzięki Wam mamy multum pomysłów i sugestii na nadchodzące odcinki. No i teraz przechodzimy do momentu, gdzie musimy poprosić Was o wsparcie. Do tej pory podcast był finansowany głównie z naszych prywatnych środków. Chcemy jeszcze bardziej udoskonalić jego jakość i dostępność, publikując napisy do filmów, aby dotrzeć również do osób niesłyszących. Nie jesteśmy jednak z tych, co sortują ludzi, dlatego nie chcemy rozgraniczać treści dla jednych i drugich. Niemniej jednak, jako wyraz naszej wdzięczności dla osób wspierających, publikujemy bonusowe wideo dostępne wcześniej, harmonogram nowych odcinków, rozsyłamy upominki i gadżety nurkowe oraz oznaczamy specjalnymi odznakami. Zapytacie zatem, jak możecie nas wesprzeć. Najprościej mówiąc, klikając w guzik subskrybuj na naszym kanale. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Kliknięta łapka w górę przy każdym filmiku bardzo motywuje nas do pracy i jest również fajnym gestem w kierunku zaproszonego gościa. Największym dla nas wsparciem będzie kliknięcie guzika Wesprzyj. Przekazane w ten sposób fundusze wykorzystujemy w 100% na rozwijanie tego kanału, transkrypcje oraz bonusowe materiały, jak na przykład relacje z eventów nurkowych. Dostępne są także inne formy wsparcia, jak na przykład system Patronite. Dzięki Waszej pomocy wypłyniemy na szerokie wody, a słupki słuchalności będą miały szansę rosnąć szybciej niż obecnie inflacja. Od samego początku Spod Wody miało być podcastem współtworzonym przez nurkową społeczność. Dziękujemy Wam za każde wsparcie, za każde wyświetlenie, każdy like, każde udostępnienie oraz każdą złotówkę. To dzięki Wam powstaje Spod Wody.
Podcast Spod Wody. Rozmowy o nurkowaniu, sprzęcie i eventach nurkowych. Kieruj się pod wodę.